Hej, cześć, witam Was w nowym vlogu i zaczniemy sobie od pakowania prezentów. Ja mam tutaj właśnie wszystkie pozostałe prezenty, które mi zostały. Część już z nich dałam, teraz zostały mi jeszcze tylko te pod choinkę. To jest e, chyba podróba Lego po prostu, e, taki samochodzik i tutaj ma mieć taki pilocik i ma być zdalnie sterowany. I ja to znalazłam na Allegro. Tutaj mamy taki sportowy podkoszulek dla mojej siostry, czy też dla mojej siostry, w sumie to wszystkie te już trzy rzeczy są dla mojej siostry. To taki stanik sportowy. I ostatnia rzecz, jeszcze jej nawet nie otwierałam, także no, w sumie wczoraj ją odebrałam. Rękawiczki z niby funkcją dotykania telefonu. Są rękawiczki. W ogóle dzisiaj mamy czwartek, ja jeszcze jutro idę do pracy i pewnie albo jutro, albo dopiero w sobotę będę przygotowywać wszystko na święta, ale dzisiaj już właśnie jadę do mojego chłopaka, także muszę się spakować. Tam wróciłam, po prostu masakra jest jakaś, jak się rozpadało, jak wieje. Patrzcie, jaką mam czerwoną rękę, jak mi zimno. Ale pokażę wam, co sobie kupiłam. Muszę w końcu spakować w ogóle te ciuchy. Kupiłam sobie buty w C C C. Boję się, że one będą się tak szybko właśnie obcierać, tak jak tutaj już jest na przykład na czubku. I pewnie tak będzie, bo to jest typowy zamsz. Ale nie były jakoś drogie, bo zapłaciłam za nie sto trzydzieści złotych. A i tak przeważnie takie buty są na rok, max dwa. I się właśnie zastanawiam, czy sobie ich po prostu nie zostawić i dokupić jeszcze jedne. Byłam jeszcze w Decathlonie, kupiłam sobie maskę nurkowania i jestem ciekawa, czy będzie dobra. Aha, nie da się oddychać bez nosa, nie! Ale dziwnie. I ostatni sklep to Rossmann. Przypomniało mi się, że mi się skończyła sól do moczenia stópek i maskę, bo potrzebuję nawilżenia na moją twarz. Chodźcie, idziemy ubrać choinkę. Najwyższa pora. Nie mogłam się doczekać tej chwili.
Namalowałam sobie taką kreskę delikatną, kolczyki, zegarek, naszyjnik i myślę, że wygląda to spoko, tak bardziej troszkę elegancko. Ja już jestem strasznie głodna, uciekam jeść. I smacznego, no i oczywiście wesołych świąt. Hej, witam Was w trzecim dniu świąt. Ja się już troszkę pomalowałam, pomalowałam sobie dzisiaj powiekę, niby pod kolor spódnicy. Outfit na trzeci dzień to taki, taka skórzana spódniczka, do tego takie stopy w groszki, mam skarpetki, bo mi trochę zimno stopy. I do tego taka bluzka zwykła. I nie robiłam nic dzisiaj z włosami, ponieważ będę je dzisiaj obcinać. To była taka spontaniczna decyzja, bo nie są one aż takie długie. Przeważnie właśnie mam takie włoski i jak mi jeszcze troszkę urosną, tak przeważnie dotąd, to wtedy już obcinam, bo mnie zaczynają denerwować. Ale jak jest okazja, to stwierdziłam, że i tak sobie obetnę i chcę tutaj troszkę bardziej skrócić jeszcze przy, przy twarzy tą grzywkę. I co, ja teraz idę na śniadanko. E, obetnę włosy i już będziemy się zbierać pomału do Krakowa. Będziemy uciekać do Łukasza rodziny, bo tam jeszcze mamy ostatnie prezenty do podarowania. Ja właśnie już dostałam swoje prezenty i może po tych ostatnich prezentach, co dostanę, usiądę i nagram wam wszystko, co dostałam.
Hej, my już jesteśmy po Wigilii i po świętach i chciałam wam tylko jeszcze pokazać, co dostałam w ogóle pod choinkę, także szybko sobie przez to przejdziemy. I pierwszy prezent jest on od mojej siostry, takiej prześlicznej torebeczce. I co my tutaj mamy, to taki błękitny sweterek. I ja jej mówiłam, że właśnie chciałabym dostać błękitny sweterek, ale nie mówiłam jej konkretnie jaki, także się cieszę, że trafiła w moje gusta, bo jest on naprawdę piękny. Kolejna rzecz jest to takie materiałowe coś, jak to nazwać? Taka materiałowa miska. Teraz wam pokażę, o co chodzi. Taka miska, którą możemy rozłożyć i złożyć i tutaj nalewamy wodę. Możemy też wrzątek nalać, nic się z tym nie dzieje. I ja sobie w tym będę moczyć stópki i to jest fajne, bo jest to składane, także możemy to wziąć na przykład na jakąś wycieczkę, na jakąś podróż. I ostatnia rzecz już od mojej siostry to taki przepiękny, prześliczny ręczniczek do rąk. Świąteczny reniferka. Naprawdę jest cute. Dostałam też pieniądze, ale to nie od mojej siostry, tylko od mojego taty. Nie będę mówić ile. Przejdźmy do tego wielkiego pudła. Jak to wam pokazać?
On jest naprawdę piękny i był pięknie zapakowany. Tutaj jest taka sianko i to w ogóle było pod, pod tym siankiem wszystko, jakby musiałam tego szukać. I tutaj mamy dwie rzeczy. Mamy to i to. Wyciągnę, żeby było łatwiej. Pierwsza rzecz to są takie serca. Ja w ogóle na początku myślałam, że to są jakieś ciasteczka albo świeczki. Patrzę, nie mają knota, w sensie o co chodzi. No i przeczytałam w końcu, co to jest. To są po prostu takie kule do kąpieli. Tak pięknie pachną. Po prostu takim piernikiem z pomarańczą. Ale może sobie nawet dzisiaj zrobię taką kąpiel. I tutaj już ostatnia rzecz to takie rękawiczki z... Czego to jest? Z Betlewski. I ja prosiłam o jakieś rękawiczki, które, mm, którymi będę mogła dotykać telefon i one właśnie mają taką funkcję. Wygląda tak. Taki classy.
Hej, chciałam wam tylko jeszcze szybciutko pokazać ostatnie rzeczy, które już dostałam pod choinkę. I tutaj mamy taką piękną torebkę i no jest ona totalnie w moim stylu. Te kolory uwielbiam, beżowe i jest naprawdę tak śliczna. I to, że można ją właśnie nosić tak, ja zawsze noszę tak torebki. Nie lubię tak, jak są takie długie. Pokażę wam, jak wygląda w środku. Tutaj ma dużą przegródkę, małą na karty. I co jest fajne, ma jeszcze z taką, przepraszam, tak szeleszczę, ma jeszcze tutaj taką schowaną kieszonkę z tyłu, więc to jest fajne, że możecie tak wrzucić tutaj na przykład telefon. Tutaj mamy taki wielki kosz i on był jeszcze tak pięknie spakowany, tak mówicie, folię. To jest w ogóle od mojego brata z Belgii i tutaj są właśnie takie belgijskie przysmaki, czyli ciasteczka karmelowo-cynamonowe, to jest takie typowo belgijskie. Czekolada. Tutaj mamy kawę bio z Peru, Arabica i czekoladki, tak pięknie zapakowane czekoladki. A tutaj mamy jeszcze martini i tutaj w sumie jeszcze trzy, dwa takie same i jedno inne i to są w ogóle piwa, takie śmieszne. Ja, ja na początku myślałam, że to jest sok jakiś malinowy i się tak ucieszyłam, że o, soczek malinowy, a potem się okazało, że to jest piwo, wow, które ma osiem procent. Także jeszcze raz bardzo dziękuję za wszystkie prezenty, wszystkie były super i ja się już z Wami żegnam. Widzimy się w kolejnym vlogu. Pa!